Nami.
Cześć, cześć, witajcie jeszcze raz.
A ma...
Ze mną są
Nie wiem.
Szybki wafel 85213769.
Co?
i...
Pio.
Stary dziad.
Coś.
Wchodzimy do Netheru. Pierwszy raz tutaj, w tej grze. Więc uwaga, wchodzimy. Ciekawe, jak to będzie. Miejmy nadzieję, żeby nie forteca.
Wow. Achievement będziecie mieć za to, że weszliście do endu?
Co jest? Forteca!
O Jezu.
Dlaczego nie macie achievementu?
No właśnie, o co chodzi?
<laughs> Nie wiem, kurde.
Zepsuło się coś.
O!
Weszliśmy, żeby zobaczyć, jaki biom, ale nie wiedzieliśmy serio, że forteca. Ginę, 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 ginę! Kurde.
Gini.
Piotr, ty nie czuły bratobójco.
Ja już
Kurczę, ja weszłam do fortecy, ty zginąłeś.
Ja cię czemu nie ma, czemu cały czas pada deszcz na tym świecie? O co chodzi? Bez przerwy.
No tutaj pada śnieg.
Grzyby!
Sorry, sorry, mi z klikiem.
Ja lecę jeszcze raz,
Ale to...
Grzyby, mamy jedzenie.
Pio.
Nie wiem, co to
Mamy grzyby.
Mamy jedzenie? Grzyby, ale żeby zrobić
Nie będzie.
Grzyby mam.
grzybową tą, żeby zrobić grzybową zupkę, to trzeba mieć i te, i te grzyby.
Mnie to nie obchodzi, ale mamy i tak. O, skrzynia!
Nikt nas nie wiem.
Dobra, co jest w tej skrzyni, mój Pio?
Takie. Sztabka złota, zapalarka, siodło i...
Dobre rzeczy.
Złota kle. Nie wiem, mógł być lepszy. Mogły być diamenty.
Nie, chyba w fortecy nie ma diamentów, czy są?
Mogą być.
Widzę na mapce, że tu jest jedzenie. No właśnie.
<gasps> Nie no, znowu!
<gasps> Jest! Mam te! Mam brodawki.
Znowu się spalę.
Mam netherowe brodawki.
Dobra.
Ja robię potki. Jestem bardzo dobry w
Ja
Tam są krowy.
potkach.
jestem też dobry w potkach, ja też chcę robić, bo też chcę mieć achievement z lokalny browar. Kurde, no znowu zginąłem! Tam się nie da dojść. Bez ginięcia.
Jak ta krowa.
Wszystko jest możliwe.
Krowa mnie tak wnerwia.
W twoim mózgu, którego chyba już nie masz.
Powiedział.
Ale jesteś stupid nigger.
<laughs>
Dobra, idziemy szukać tam pustyni.
Czwarty chyba już film tego samego dnia. Co się dzieje? To się dzieje, że chcę, żeby na bieżąco to i nudzi mi się, bo jestem w domu, a nie u babci. Tak, nie jestem w szkole.
No kurde, no czemu pada cały czas? Już noc zachodzi.
No właśnie o to chodzi.
<laughs> Ten Ignacy.
Chodź, Igni. Idziemy
Nie
I dobrze, że noc zachodzi.
ten.
mogę podpalać flint and steelem.
Pio, jeśli ty zginiesz tam w nederze, kurde, to kurde się wkurzę. Ej, a Pio, mogłeś na chwilę wyjść Pio z nederu, bo chcę dojść do w ogóle do portalu, a nie mam wody, bo ty wziąłeś całą wodę.
Kurde, biją. Do Polski. Dobra, czarnucha.
Ja nie
Do
No Pio, no wyjdź proszę, bo ja
mogę wrócić.
Polski.
nie mogę teraz zejść.
O Jezus, dlaczego tu takie słabe luty?
Stupid cat.
Bo poszedłeś beze mnie.
Bazalt! Nie, idź mi z tym bazaltem.
<laughs> Dobra, PG, wchodzimy do Netheru. Stój, stój, stój. Tu jest przecież
Nie.
Wy też macie nether?
ten. Ja mam wiadro wody, a tu jest lawa pulka. Żeby zobaczyć, może się poszczęści, będzie bastion i będziemy mieli netherite'owe rzeczy, bo będzie akurat.
Ej, wy będziecie mieli bastion, my mamy fortecę. Ej, to było niezłe kombo.
Ale nie powiedziałem, że będziemy mieli.
Ja przepalę ten.
Powiedziałem, że byłoby niezłe kombo.
I've been
O, straciłem.
Nie.
dreaming. Mam PG, rozwal to, rozwal tego kobla jednego.
O nie, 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 nie.
Dobra, Pio, teraz ja na ciebie poczekam. Będę miły i na ciebie poczekam tutaj.
O, bardzo chętnie.
I będę się ogrzewać świeczką.
No już, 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 więcej nie rozwalaj. I teraz patrz, robi się to tak. Tu daje się dwa, tu daje się raz, dwa, no w
Nie mamy jedzenia, to jest bardzo duży problem.
Co z tego, jak zginiemy, to będziemy mieć z powrotem jedzenie.
zasadzie już.
Chcę przepalić jedzenie, zanim tam pójdziemy, Ignac.
Śniecią! Jezus! Przez ten deszcz i śnieg już mnie to denerwuje.
Ała, Creeper.
Ale nie to ci też.
Dobra, PG, patrz, teraz tak, cyk,
No.
Aha, szkielety, mam na was sposób.
cyk, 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 cyk.
No kurde, no trzy szkielety!
Do was lecę.
Ja już mam tak mało HP, że kurde... Nienawidzę szkieletów w tej grze, ani tej tundry, ani ogólnie tego świata. No kurde, no co mi bije?
Ej, Ignac, to weźmy tutaj, zapiszmy grę.
I co ja bym w ogóle...
W sensie, no.
A, że łóżko, no tak.
Chcemy zdobyć jak najszybciej diament, musimy wziąć obsydian.
No
I...
Sweet dreams achievement just landed
kurde, no co tu się dzieje? Czemu jest tyle szkieletów?
Właśnie, jakąś muzykę.
into my head. Też mam żółte łóżko.
Nie, ja ginę, Pio, mam dosyć, ja chcę zginąć, bo mam dwa serca.
Ej, może idziemy spać, może idziemy spać. Idźcie spać, PG, idź spać.
Ja nie mam łóżka!
Ani ja.
To wyjdźcie.
No to wy lognijcie, lognijcie z serwera na chwilę.
Tak.
Nie, my chcemy zabić, to ja się zabiję najpierw.
No Filip, lognij! No bo Pio już lognij.
Bo muszę się zabić najpierw, żeby dostać całego
O Jezu!
No nie zapij.
serca.
No ale co może to zrobić, jak się prześpimy? O, dobra, przespaliśmy się.
Ale to brzmiało, Ignacy.
No kto by się spodziewał, nadal jest noc.
Poszliście spać?
Jaka noc, jak jest dzień?
W końcu, chodź, idziemy, PG.
No już, tylko przepali się, nie?
Dobra, jest dzień?
Jedzenie przepali się.
Dobra, jest dzień. I nie ma deszczu! Ignacy, nie ma deszczu!
Nie, nie wierzę, mamy tak tragiczny spawn.
Czekaj.
A może? Czekaj. Czekaj, przejdźmy się chwilę.
Ej, render distance to zrobię, czekaj.
Nie wiem, widzę fortecę chyba. A nie.
Kolejno?
A nie, wydawało mi się.
Oj.
A nie? A może jednak? Czekajcie.
Szybki Ej, trzeba wziąć ten sypki śnieg, bo można w nim nederze klaczować. Nie można wodą, ale tym sypkim śniegiem się da.
No tak.
On jest OP i teraz tego kocham. Pio, czekaj na mnie!
Ustawienia
Pio!
I've been dreaming.
graficzne i normal max.
No to czekaj, no kurde, Piotr!
Dobra, PG, wracamy, spawn jest tragiczny.
No Pio, no nie biegnij tak! Zostaw mi wodę! <laughs> Ha, ale z niego Bambi.
Idź i wracamy, tutaj jest tragicznie.
O, tragedia. Ej, może się
Idziemy w
I ja teraz
połóż
ogóle teraz...
ci, Pio, kradnę wodę.
nie.
Teraz się sam spróbuj wejść bez wody.
<laughs>
Dobra. Nic nie było.
To znaleźliście.
Filip, dlaczego żeś mi zabrał wodę?
No.
Jesteś takim złodziejem.
Tak, bo ty mi ciągle albo na mnie nie czekasz, albo po prostu nie chcesz czekać.
Ej!
I już.
Ej, nie idziemy kopać, patrz, jaki tu jest cave, ja chcę żelazo.
I zginę.
No i zginiesz.
A tu jest żelazo.
Kurde, 2 minuty.
Przynajmniej mam jedzenie.
To gramy na seta dla mnie teraz.
A ty nie masz?
Dobra, więc chciałem powiedzieć teraz, że żegnam na chwilę, potem zrobię, jak lutuję to miejsce.
No nie mam właśnie, są tylko moje spodnie i hełm. Ej, Ignaz, weź mi postaw tu wodę. Albo, nie wiem, w ogóle postaw. O, żelazo.
Wyruszył
Więc ja na chwilę żegnam i za chwilę wracam.
Dobra.